Hejka, tu znowu Ada. Niedawno w okolice Murland przyjechał cyrk, który jest dość popularny, więc dzisiaj z dziewczynami stajni i nie tylko, wybieramy się tam. Postanowiłyśmy tam pojechać autobusem, zmierzam więc w miejsce naszej zbiórki do przystanku. Jeszcze trochę musiałyśmy poczekać, więc pogdybałyśmy, czego możemy się spodziewać. Nie obyło się też bez pytań, jak się czuję. Jak tylko podjechał autobus, to pędem zajęłyśmy miejsca z tyłu i dość szybko wypełniłyśmy cały autobus naszymi rozmowami i chichotem. Po drodze dosiadało się coraz to więcej i więcej osób i już wiem, że bardzo dużo z nich poszło w nasze ślady i wybiera się właśnie do tego cyrku. Zaczęłyśmy więc obmyślać plan, jak szybko zająć najlepsze miejsca. Namiot robił ogromne wrażenie, był przeogromny, a na zewnątrz już dało się zauważyć przygotowujących się cyrkowców do występu. My długo nie zwlekaliśmy, kupiliśmy bilety i już zajmowaliśmy miejsca w środku. Nie minęło dużo czasu, aż cała widownia się zapełniła i pokaz mógł się wreszcie zacząć. Od razu powiem, że nie nagrywałam nic innego niż pokazy z końmi, bo szczerze dla mnie i dla Was będzie to pewnie najciekawsze. Pokaz konny zaczął się od tego, że grupa Arabów, głównie karych i siwych, z koniem fryzyjskim na czele, wbiegły na arenę w pełnym galopie i biegały po całej arenie jeden po drugim. A to tylko za sprawą słów, które wypowiadał treser na środku.
Następnie wszystkie konie zostały zwołane w jedno miejsce z podziałem na kare i siwe, jako dwie grupy. I ponownie za sprawą tylko słów i kilku ruchów tresera wykonywały synchronicznie sztuczki. Osobiście nie wyobrażam sobie zapanować nad takim dużym stadem i mieć u koni taki duży posłuch. Po tych sztuczkach ponownie konie były odesłane na ścianę, znów z podziałem na grupy, gdzie każda z grup galopowała w innym kierunku. To, że te konie nie zderzyły się ze sobą i nie powstał jeden wielki chaos, to jest naprawdę szok. Następnie kilka koni musiało przeskoczyć płonącą obręcz. Spokojnie. Nie był to prawdziwy ogień, tylko coś jak zimne ognie, więc żadnemu z nich nie mogła się stać krzywda. Kolejnym punktem były sztuczki z zebrami. Niesamowite jest to, że dało się je tak samo wytresować jak konie. To znaczy zapewne było trudniej, ale efekt był taki sam jak z końmi. Znów poprzez głos i delikatne gesty konie i zebra były odsyłane i przywoływane. Na koniec został wpuszczony jeden koń i najpierw on wykonywał samotnie sztuczki, a potem na nim właśnie był pokaz woltyżerki z dwoma jeźdźcami. Niestety pokazu woltyżerki wam nie pokażę, bo dziecko przede mną tak trzymało balon, że zasłonił wszystko na nagraniu, a zorientowałam się dopiero w domu.
Trzeba przyznać, że malowanie na tym koniu dodało mu charakteru. I tak by się to wszystko prezentowało. Jestem naprawdę pod wrażeniem repertuaru i umiejętności wszystkich cyrkowców, nie tylko tych z końmi. Kompletnie się nie spodziewałam, że konie będą miały aż tak duży udział w tym pokazie, co mnie oczywiście cieszy. Była tutaj włożona naprawdę kupa dobrej roboty. Mam nadzieję, że dla Was też było fajnie zobaczyć coś innego. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!